Prawie jedna czwarta wszystkich zachorowań na nowotwory złośliwe wśród kobiet stanowi rak piersi. Czy coś w naszych rękach, czy możemy zrobić coś, żeby zmniejszyć ryzyko tej choroby? O tym dziś w programie Długo i Szczęśliwie z panią doktor Agnieszką Jagiełło-Gruszfeld, specjalistką onkologii, Mazowiecki Szpital Onkologiczny. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, jak wiele zależy w przypadku raka piersi od genów, a jak wiele od stylu życia?
Więcej zależy od stylu życia. Geny to jest no, maksymalnie dziesięć procent wszystkich zachorowań na raka piersi. Kiedyś się uważało, że nawet pięć procent, ale w tej chwili, kiedy ta diagnostyka w kierunku różnych mutacji jest bardziej precyzyjna, uważa się, że około dziesięć procent zachorowań to, to są zachorowania wynikające z obciążeń genetycznych. Natomiast przede wszystkim los w naszych rękach, czyli jak, to, jak żyjemy, wpływa na to, czy mamy szansę zachorować na raka piersi, czy te szanse są niskie.
To ja myślę sobie, że to jest paradoksalnie całkiem niezła wiadomość, prawda?
Tak.
Skoro na ten styl życia my w wielu obszarach możemy wpływać. Zatem spróbujmy dzisiaj podczas tej rozmowy zidentyfikować sobie takich głównych winowajców, na których my możemy wpływ, mieć wpływ. Od razu tak sobie myślę, że na wiek wpływu nie mamy, a jednak wiek to jest taki bardzo istotny czynnik ryzyka raka piersi. Proszę mi powiedzieć, czy jest jakaś taka granica wieku, kiedy ten problem istotnie narasta, że pani ma najwięcej pacjentek, nie wiem, czterdziesto-pięćdziesięcioletnich i starszych? Jak to wygląda?
Powyżej pięćdziesiątego roku życia zachorowania na raka piersi gwałtownie rosną i ilość tych zachorowań wzrasta. Natomiast tak naprawdę to bardziej przyspiesza, przyspiesza ta statystyka w momencie, kiedy kobieta znajduje się w menopauzie. Czyli to jest powiedzmy kobiety sześćdziesiąt plus, już naprawdę wtedy ryzyko raka piersi jest duże.
Proszę mi powiedzieć, pani doktor, jak jesteśmy na takim badaniu ultrasonograficznym piersi, ja powiem to na swoim doświadczeniu bazując, usłyszałam od lekarza, badając się kilka miesięcy temu, że mam budowę piersi raczej tłuszczową niż gruczołową i że to jest dobrze. I przyznam, że chociaż zajmuję się zdrowiem od wielu lat, nigdy na ten wątek nie zwróciłam uwagi. Czy faktycznie jest tak, że ta budowa, ta tkanka, która przeważa w naszych gruczołach piersiowych, ona ma znaczenie dla tego, czy my jesteśmy mniej lub bardziej narażone na tą chorobę?
W pewnym stopniu tak, ale my z kolei nie mamy wpływu na to, jak są zbudowane nasze piersi.
No to prawda.
Natomiast bardziej Zwraca się uwagę na to, że w momencie jak piersi są właśnie takie gruczołowe, to trudniej jest zauważyć rozwijającego się w tej tkance raka piersi. Piersi tłuszczowe, takie, które na przykład występują u pań po menopauzie, są zdecydowanie łatwiejsze diagnostycznie, czyli na przykład badanie mammograficzne potrafi doskonale identyfikować bardzo wczesne postaci raka piersi, jeżeli tam oczywiście ten rak się rozwija.
Dobra, to tak, na wiek nie mamy wpływu, czas płynie, my wraz z nim, że tak powiem, stajemy się coraz bardziej dojrzałe. Budowa piersi też, jak pani doktor nie pozostawiła złudzeń, nawet jak przytyjemy, to tego rozumiem, na tą strukturę tkanki tu w piersiach nie będzie mieć takiego znaczącego wpływu.
Nie ma to wpływu.
Ale powiedzmy teraz o tym, co w naszych rękach. Nie wiem, dieta, nasze zachowania. Co możemy robić każdego dnia, żeby to ryzyko choroby zmniejszyć?
No przede wszystkim unikać otyłości. Otyłość to jest w ogóle plaga. Od otyłości można zachorować na szereg różnych chorób.
Mhm.
Osoby otyłe, jest, otyłe zdecydowanie krócej żyją. No i generalnie otyłość jest również czynnikiem ryzyka zachorowania na raka piersi. Poza tym brak aktywności fizycznej, czyli im więcej uprawiamy jakiegoś sportu, jakiegokolwiek, to oczywiście mniejsze ryzyko zachorowania na raka piersi. No i też używki. Tutaj głównie chodzi o alkohol. Akurat palenie papierosów ma niewielki wpływ, czy też może żaden, na powstanie raka piersi, natomiast alkohol, zwłaszcza pity nawet w małych dawkach, ale regularnie przez kobiety, to jest coś, co sprzyja zachorowaniu na raka piersi.
Mhm. Dobra, czyli alkohol trafia na czarną listę, indeks produktów zakazanych. Ale ja jeszcze wrócę do otyłości, bo ja kiedyś usłyszałam takie zdanie od lekarza bariatry, że tkanka tłuszczowa to jest tkanka czynna hormonalnie, że to jest właściwie taki wielki gruczoł, który wydziela różne hormony. I czy to rozumiem, w tych mechanizmach zwiększa się podatność na raka piersi?
Dokładnie tak, bo wśród tych hormonów, które są produkowane w tkance tłuszczowej, są również estrogeny, a nadmiar tych estrogenów, wahania estrogenów mogą wpływać kancerogennie i właśnie wywoływać raka piersi.
To jeszcze dopytam o ruch. Czy jak jesteśmy aktywni fizycznie, to wzmacniamy nasz układ odpornościowy? Co takiego się dzieje w naszym organizmie, że mniej się możemy bać raka?
Bardzo wiele. To znaczy tak, przede wszystkim pozbywamy się tej tkanki tłuszczowej, zastępując tą tkankę tłuszczową tkanką mięśniową, ale po drugie właśnie produkujemy endorfiny, unikamy jakiejś depresji i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Mamy właśnie lepszą odporność, lepiej funkcjonuje nasz układ immunologiczny. To wszystko powoduje, że nie zachorowujemy na choroby nowotworowe.
No ja kiedyś czytałam takie badania, już nie przytoczę w tym momencie y, publikacji dokładnie, y, ale że już trzydzieści minut aktywności na świeżym powietrzu mobilizuje do takiej bardziej sumiennej pracy komórki N K, te natural killers, i to jest taka broń, prawda, naszego organizmu, która nas też chroni przed komórkami rakowymi.
Dokładnie. To jest między innymi ten mechanizm.
Super. To ja dzisiaj jestem przekonana, na pewno po tych nagraniach udam się na jakiś trening. Pani doktor, chciałam jeszcze zapytać o taką kwestię. Polki coraz później decydują się na narodziny pierwszego dziecka. Czasem wynika to z problemów zdrowotnych, innym razem są to takie decyzje podyktowane wyborami życiowymi, bo kariera, bo kredyt do spłacenia, więc poczekamy z tym maluchem jeszcze kilka lat. No ale jest jak jest, rodzą coraz starsze kobiety w Polsce i podobno jest tak, że im później to macierzyństwo wystąpi w naszym życiu, tym, tym też większe ryzyko raka piersi.
Tak, to prawda. To jest to, to, że coraz później rodzimy pierwsze dziecko, to jest jeden czynnik. To, że mamy coraz mniej dzieci, to jest kolejny czynnik. Więc jak najbardziej jest to, jest to taki element, który pojawia się w życiu właśnie nie tylko Polek, tylko kobiet właściwie w całej Europie to dotyczy. Jest to czynnik ewidentnie zidentyfikowany jako cecha, która sprzyja zachorowaniu na raka piersi.
A dlaczego?
Dlatego, że właśnie ten układ endokrynny, który, który u nas funkcjonuje, w momencie, kiedy tak długo nie mamy tych dzieci, czyli nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o nasze jajniki i nie ma tej ciąży, to to niestety sprzyja, że tkanka gruczołu piersiowego w pewnym sensie degeneruje i sprzyja to kanceryzacji tej tkanki piersi i powstaniu raka.
Mhm. To od razu mi teraz przychodzi takie pytanie do głowy. Właściwie piersi to jest taki narząd, który chyba matka natura stworzyła po to, żebyśmy kobiety wykarmiły nasze potomstwo. Czy zatem karmienie piersią będzie działało protekcyjnie?
W pewnym sensie tak, ale też no nie możemy sobie powiedzieć, że na przykład będę karmiła swoje dziecko, nie wiem, dwa lata, to na pewno nie zachoruje na raka piersi. Im dłuższy okres w życiu kobiety, kiedy ona karmi piersią, tym bardziej obniża się ryzyko zachorowania na raka piersi, no ale też nie jest to zero-jedynkowo. Nie karmiłam, na pewno będę miała, będę miała raka, albo karmiłam, na pewno nie będę miała raka. To jest tylko statystycznie obniżenie ryzyka.
Ale wyobrażam sobie taką wagę, na której się ważą nasze losy i wyobrażam sobie, że jak na jednej szali mamy aktywność fizyczną, normowagę, no właśnie ciążę powiedzmy, nie wiem, około dwudziestego piątego, trzydziestego roku życia, bo tak w sumie nie powiedziałyśmy, kiedy...
Znaczy to, to, to nie jest tak, że jest jakiś punkt odcięcia.
Mhm. Jasne.
Im bardziej tą ciążę odkładamy, tym większe ryzyko wystąpienia raka piersi, no ale nie ma, nie ma tutaj takiej granicy wieku, że no trzydzieści lat i koniec, na pewno będę miała raka.
Rozumiem. Mhm. Jasne. No a właśnie na tej drugiej szali, powiedzmy alkohol, brak snu, stres, nadmiar kilogramów, no, no to ta równowaga i, i ta szala może się przeko- przechylić na naszą niekorzyść. E, Rozmawiamy w październiku, to stąd też ta moja kreacja różowa, bo, bo różowy kolor, różowa wstążka to jest taki symbol niosący nadzieję dla pacjentek zmagających się z rakiem piersi. Chciałam, pani doktor, żebyśmy poruszyły bardzo ważny wątek tego, jak kluczowe są badania, które pozwalają raka piersi wykryć. Myśmy rozmawiały, malując się przed programem, że kobiety są w o tyle szczęśliwej sytuacji, że piersi to jest taki narząd łatwo dostępny. To nie jest mózg schowany w czaszce, to nie jest serce w klatce piersiowej. Mamy samo badanie kluczowe, prawda?
Mhm.
Ale jest U S G, jest mammografia. Powiedzmy pani doktor jasno i wyraźnie, kiedy zaczynamy badać się regularnie?
Badać się regularnie zaczynamy od momentu, kiedy mamy piersi, czyli piętnasto-szesnastolatka powinna wdrażać umiejętność samobadania.
Mhm. Czyli już co piętnasto-czternastolatki czasami.
Im wcześniej się nauczymy wykonywać samobadanie, im wcześniej wyrobimy w sobie nawyk, że to samo badanie piersi ma być robione regularnie raz w miesiącu, najlepiej <laughs> zaraz po miesiączce, to tym większa szansa, że ten nawyk nam po prostu nie zniknie z naszego asortymentu, utrwali się.
Mhm. Tak, utrwali się, prawda?
Więc to jest ważna rzecz. Natomiast mammografię powinniśmy wykonywać od czterdziestego piątego roku życia co dwa lata. Najlepiej do sześćdziesiątego piątego roku życia. Czasem oczywiście można ten screening jeszcze bardziej wydłużyć, bo kobiety coraz dłużej żyją, coraz dłużej są zdrowe, więc ten screening też powinien być wydłużony.
Mhm.
No i dzięki takiej mammografii wykonywanej u zdrowej całkowicie kobiety mamy szansę wykryć naprawdę małe guzy w piersi, które mogą być w miarę bezpiecznie i bez, bezproblemowo leczone.
Mhm.
Bo wygląda na to, że część kobiet no nie uniknie zachorowania na raka piersi. Po tym, co żeśmy tutaj sobie opowiedziały, widać, że społeczeństwo no, ma różne takie nawyki, które nie sprzyjają niestety temu, żeby na tego raka piersi nie zachorowywać.
Mhm. Tak, to prawda.
Natomiast możemy po prostu wykonywać badania, które pozwolą nam tego raka piersi wcześniej wykryć. Tak jak pani słusznie zauważyła, te piersi są na wierzchu, w związku z tym na przykład operacja z powodu raka piersi no nie jest jakąś złożoną, złożonym procesem, tak?
Mhm.
Są operacje oszczędzające, wystarczy usunąć guz z piersi, węzeł chłonny wartowniczy i zasadniczo ta kobieta może sobie spokojnie nadal żyć i, i wszystko, że tak powiem, robić, co do tej pory robiła.
Mhm.
Natomiast w momencie, jak doprowadzimy do takiej sytuacji, że tego, że tego raka wykrywamy na późniejszym etapie, no to to leczenie jest już bardziej skomplikowane, długotrwałe, wymaga większego jakby nakładu sił i środków ze strony tej kobiety. Chodzi o to, że trzeba chodzić na jakieś wizyty, dostawać chemioterapię, wyjdą włosy i tak dalej, i tak dalej. Więc wtedy znacznie więcej ta choroba od nas wymaga, tak, żeby ją wyleczyć.
Mhm. Pani doktor, to podsumuję. Samo badanie od momentu, kiedy piersi się pojawiają, więc już w okresie tym nastoletnim, to wcale nie jest osiemnaście lat, Mammografia od czterdziestego piątego roku życia co dwa lata. A jeszcze o ultrasonografię zapytam, bo to jest chyba takie badanie, to nie wiem czy przejściowe, dobrze to powiem, ale przed mammografią, tak, stosowane.
Mhm. Tak, słusznie, słusznie pani mówi, bo oczywiście U S G nie można uznawać za badanie takie przesiewowe, screeningowe, natomiast na pewno U S G dużo nam pomaga, dlatego że powiedzmy kobieta robi sobie samo badanie, wyczuwa jakąś zmianę w piersi, no jakiś podejrzany guzek, jest zaniepokojona, no to przede wszystkim robi wtedy badanie ultrasonograficzne. To badanie ultrasonograficzne pozwala przekonać się, czy ten guzek faktycznie jest niepokojący i trzeba podejmować dalsze kroki diagnostyczne, czy jest to jakaś zupełnie łagodna zmiana, na przykład jakaś torbiel, która w ogóle nie wymaga żadnych interwencji.
Mhm. Do obserwacji. Mhm.
Dokładnie.
Jasne. Pani doktor, a czy jest tak, że te guzy złośliwe, one mają jakieś ulubione rejony w piersi, gdzie się usadawiają? Czy to jest taka rosyjska ruletka i rak może wystąpić w każdym miejscu?
Trochę rosyjska ruletka. To znaczy, powiedzmy sobie, większość tych raków piersi raczej się lokalizuje w górnych kwadrantach, czyli generalnie tutaj powyżej sutka, bardziej bocznych, czyli bliżej pachy, ale nie ma to żadnego znaczenia, są bardzo różne lokalizacje.
Powyżej sutka, rozumiem, tak? Mhm.
Zdarzają się lokalizacje podsutkowe, zdarzają się lokalizacje prawie że poza obrębem piersi, jeszcze w tkance gruczołowej. To zależy od tego, jakie kto ma piersi, jaką kto ma budowę i tutaj nie ma reguły.
Mhm. Wiele chyba się dobrego zadziało w ostatnich latach w zakresie leczenia pacjentek z rakiem piersi. Ja bym chciała, żeby tą naszą rozmowę zakończyć takim optymistycznym akcentem, że jednak zdecydowaną większość kobiet, które zachorują na raka piersi, udaje się skutecznie leczyć. I jeśli nie wyleczyć zupełnie, to znacząco przedłużyć im życie.
Tak, to prawda. Postęp w leczeniu raka piersi no, jest bardzo duży. Jest to postęp dotyczący leczenia właśnie wczesnego raka piersi. Tutaj mówimy przede wszystkim o raku trójnegatywnym, który do tej pory był naprawdę no, zmorą onkologów, no i oczywiście tych pacjentek, które chorują na ten nowotwór.
Mhm.
W tej chwili mamy metody, które naprawdę pozwalają tego raka skutecznie wyleczyć. No i oczywiście jest bardzo duży postęp w odniesieniu do raka przerzutowego, zaawansowanego, gdzie mamy wiele nowoczesnych metod terapii, które pozwala, pozwalają, no co prawda nie wyleczyć trwale tego pacjenta, ale pozwalają bardzo wybitnie przedłużyć czas życia z tym nowotworem.
Mhm.
I to jest też bardzo ważne, no bo niestety u niektórych pacjentek ta choroba jest bardziej zaawansowana, czy to z powodu tego, że ta pacjentka, no nie wiem, nie badała się, nie wykonywała tych badań screeningowych i w momencie jak trafiła na leczenie, to już ten rak był bardzo zaawansowany, czy też po prostu tak się sytuacja po prostu ułożyła z nieznanych przy-, przyczyn.
Mhm.
I dla tych pacjentek też mamy naprawdę w tej chwili bardzo skuteczne możliwości terapii.
Pani doktor, ale jeżeli my się badamy systematycznie, przestrzegając tego kalendarza, który na przykład ustalimy w konsultacji z lekarzem ginekologiem naszym, no to my możemy spać spokojnie, bo no nie wiem, jak szybko ten rak piersi rośnie. Czy, czy to jest tak, że między jednym a drugim badaniem on w takiej postaci nieuchwytnej albo jeszcze go nie było, ale zachorowałyśmy dzień po badaniu, do kolejnego badania wysz, wyrósł jakiś taki po prostu wielkie raczysko. I...
To, to, to są bardzo rzadkie sytuacje. Oczywiście zdarzają się w przypadku no, na przykład bardzo złośliwych nowotworów, szczególnie właśnie tych trójnegatywnych.
Mhm.
Natomiast najczęściej jest, jest tak, że ten rak piersi rośnie stosunkowo wolno w porównaniu z innymi chorobami nowotworowymi, to jest stosunkowo wolno rozwijający się nowotwór. Więc jeżeli wykonujemy te badania screeningowe, czy to mammografię, czy samo badanie, czy U S G, to raczej nie, do, nie doprowadzimy do takiej sytuacji, że nie wiem, po pół roku mamy po prostu sprawę z głowy i już w ogóle ta choroba jest strasznie zaawansowana.
Mhm. Mhm. No i ja się bardzo cieszę, że to padło, bo ja myślę, że nic tak nie zachęca do badań, jak taka świadomość, że jeżeli je robimy regularnie, to najczęściej dowiadujemy się na kolejnym badaniu, że wszystko jest w porządku, a nawet jeżeli choroba się pojawiła, no to my ją możemy po prostu zdusić w zarodku, leczyć się przez jakiś czas i, i, i potem zapomnieć o tym, że myśmy byli chorzy i, i właśnie realizować się jako matki, jako kobiety robiące karierę, no co tam nam po prostu przyjdzie do głowy, prawda?
Dokładnie.
Dobrze. Ze mną pani doktor Agnieszka Jagiełło-Gruszfeld, kobieta, która o raku piersi wie wszystko i to nie, nie jest przesada, bo ja zastanawiając się, kogo zaprosić tutaj na kanapę długo i szczęśliwie, od kilku osób usłyszałam, że, że, że panią, że tutaj wszystko, co trzeba, padnie.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani doktor za poświęcony czas. Naszym widzom życzę zdrowia przede wszystkim w październiku. Jeżeli, drogie panie, jeszcze nie umówiłyście się na badania w kierunku raka piersi, to my zachęcamy i apelujemy, żeby to wyłączyć telewizor, wyłączyć ekran komputera i, i sprawdzić, gdzie możemy, prawda?
Dokładnie. Dokładnie.
Dziękuję. Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.